Dziękujemy bardzo serdecznie panu prezesowi i o zabranie głosu poproszę posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, syna ziemi mieleckiej, pana Krzysztofa Popiołka.
Drodzy szacowni goście, żołnierze, partyzanci oddziału Jędrusie i żołnierze Armii Krajowej, czcigodni księże proboszczu, szanowni państwo, droga młodzieży. Ogromnie jestem rad, że państwo tak licznie dzisiaj tu przybyli. W imieniu organizatorów i swoim własnym chcę serdecznie podziękować żołnierzom, partyzantom, naszym honorowym gościom, którzy swoją obecnością nadali dzisiejszej rekonstrukcji wydarzeń sprzed 70 lat szczególny wymiar. Wydarzeniom, które rozegrały się w tym miejscu, gdzie obecnie zgromadziliśmy się. Nie znajduję właściwych słów, aby godnie wyrazić mój głęboki szacunek dla waszej postawy wtedy, 70 lat temu, kiedy swoją młodość i to, co każdy z nas ma najcenniejsze, swoje życie, wystawiliście na najwyższe zagrożenie w imię obrony wolności naszej ojczyzny, ale też w obronie naszych rodaków, ciemiężonych przez niemieckich najeźdźców. Ta dzisiejsza rekonstrukcja spektakularnego odbicia więźniów w Mielcu z więzienia Gestapo to żywa lekcja historii. Myślę, że wśród młodych ludzi, którzy dzisiaj tutaj przyszli, pozostanie ona w pamięci na zawsze. Wychowanie przez historię, kształtowanie patriotycznych postaw na biografiach narodowych bohaterów, którzy często żyli i działali gdzieś daleko, jest bardzo ważna. Ale bardzo ważne jest to, abyśmy utrwalali pamięć o naszych lokalnych bohaterach, o których nie zawsze się pamięta. Jest to szczególnie ważne teraz, kiedy tak właściwie nie wiemy dlaczego, tak znacznie ogranicza się lekcje nauki historii w polskich szkołach. Nie myślę, że chodzi tylko o oszczędności finansowe. Mam nadzieję, że dzisiejsza rekonstrukcja będzie miała swój pozytywny i wychowawczy wydźwięk w mieleckiej społeczności. Czcijmy swoich bohaterów. Ocalmy ich od zapomnienia. Dlatego z tego miejsca chcę podziękować Krzysztofowi Szostakowi, to ten wyższy pan, młodszy, radnemu Rady Miasta Mielca, który jest inicjatorem i pomysłodawcą dzisiejszych wydarzeń.
Krzysztof Szostak to młody inżynier patriota, który wie, jaką wartością jest historia własnego narodu i państwa. Ale przede wszystkim swoją działalnością i postawą szanuje i oddaje hołd tym wszystkim narodowym bohaterom, którzy przyczynili się do odzyskania niepodległości przez Polskę. To on również jako pierwszy zainicjował uroczyste obchodzenie w Mielcu Dnia Żołnierzy Wyklętych. Szybko znalazł wśród nas, pozostałych osobach, które zaangażowały się w organizację tego wydarzenia, wsparcie tak organizacyjne, jak i finansowe. Dziękuję Waldemarowi Barnasiowi, radnemu powiatowemu, za ogromną pracę włożoną w przygotowanie dzisiejszej rekonstrukcji. Dziękuję Fryderykowi Kapinosowi, radnemu Sejmiku Podkarpackiego, Krzysztofowi Olszewskiemu, dyrektorowi mojego biura poselskiego, Andrzejowi Rób, radnemu gminy Tuszów Narodowy, który swoim stowarzyszeniem Jaślany objął patronat nad dzisiejszymi uroczystościami i wsparł technicznie dzisiejszą rekonstrukcję. Słowa podziękowania kieruję do Mieleckiego Związku Armii Krajowej za wszelką pomoc. Dziękuję Robertowi Sukiennikowi, szefowi grupy rekonstrukcyjnej Wojciecha Lisa, za ogromny wkład pracy i udzielone nam wsparcie organizacyjne. Słowa podziękowania kieruję do Zarządu Województwa Podkarpackiego za udzielone wsparcie finansowe. Dziękuję Grzegorzowi Królowi, prezesowi Sądu Rejonowego w Mielcu, który na naszą osobistą prośbę Krzysztofa Szostaka i moją wyraził natychmiastową zgodę na udostępnienie budynku sądu dla potrzeb dzisiejszej rekonstrukcji, okazując nam przy tym swoje wsparcie. Dziękuję policjantom, którzy dzisiaj czuwają nad naszym bezpieczeństwem. Dziękuję Państwowej Straży Pożarnej, Pogotowiu Ratunkowemu w Mielcu, panu Jackowi Tejchmie, dyrektorowi Samorządowego Centrum Kultury w Mielcu za wsparcie techniczne, panu Ryszardowi Kuskowi, dyrektorowi Państwowej Szkoły Muzycznej w Mielcu za udostępnienie budynku szkoły. Dziękuję wszystkim grupom rekonstrukcyjnym odgrywającym wydarzenia sprzed 70 lat, którzy przybyli dzisiaj na naszą uroczystość z różnych stron Polski. Dziękuję mieleckim harcerzom ZHP i ZHR. Dziękuję wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób wsparli nas w organizacji dzisiejszych uroczystości, a których nie wymieniłem z imienia nazwiska. Na koniec dziękuję Wam wszystkim obecnym tutaj za udział w dzisiejszych wydarzeniach rekonstrukcyjnych. Życzę niezapomnianych, mocnych wrażeń, kiedy wszyscy znajdziemy się w środku zwycięskiej toczonej walki przez partyzantów oddziału Jędrusie i patrolu bojowego Stalowego Armii Krajowej z Mielca. Dziękuję bardzo.